Ale on był... Ej, patrz, ja to wyrwałem z korzeniem.
Dnia dzisiejszego na terenie Centralnego Ośrodka Sportu Przygotowań Olimpijskich we Władysławowie organizujemy we współudziale z U K S Mewa i U K S Bliza imprezę biegową pod tytułem Festiwal Biegowy Pomuchla.
A dziewczyny z roczników dwa tysiące dwa dwa tysiące cztery możemy się, możecie się powoli ustawiać za podium.
Głównym naszym odbiorcą dzisiejszej imprezy są dzieciaki, bo to dla nich żeśmy przygotowali imprezę.
Zapraszam jeszcze pozostałe dwie Klaudie.
Impreza ma charakter biegów na dystansie od czterystu metrów do dwóch kilometrów. To już jest bieg dla osób dorosłych, dla, proszę Państwa, dla rodziców dzieci, żeby też pokazali swoim pociechom, że nie siedzą tylko na kanapach, się
Mhm.
I tak miejsce trzecie w kategorii dziewcząt y, rocznika dwa tysiące dwa dwa tysiące cztery Klaudia Chińska.
ruszają. Mamy nadzieję na kontynuację naszego festiwalu w kolejnych latach i bardzo serdecznie wszystkich zapraszamy na takie imprezy, bo jesteśmy, należymy do takich ludzi, którzy promują aktyw-, aktywny tryb życia.
Wielkie brawa. Miejsce drugie Klaudia
Mhm.
Dziękujemy bardzo.
Necel.
Promenadą jedziemy wzdłuż morza. Biegamy na stadion pierwszą pętlę, obiegamy cały stadion. Tak?
Czyli co, lubicie biegać?
Tak.
Tak? Podoba wam się ta impreza dzisiaj?
Tak. Aha. Mój tata to organizuje.
Aha, to...
Trzecie Emil Schmidt, miejsce drugie Krzysztof Papaszewski i miejsce
Panowie, jak wrażenia po biegu?
Dobrze.
pierwsze Dawid Kępa.
Jak się biegło? Pogod-, pogoda za, za ciepła?
Łatwo.
Ciepło, za ciepło jest?
Tak, za ciepło. Więcej wiatru.
Dobra. Lubicie biegać?
Tak.
Ile już macie medali w swoich kolekcjach? Może ty pierwszy.
czternaście, piętnaście. trzydzieści dziewięć.
Proszę. Pięknie.
Z piętnaście.
Super. I wszystkie z biegów, czy?
Tak. Ja mam z piłki nożnej i z różnych takich sportów.
Okej.
Tak.
Słuchajcie, czy naprawdę warto biegać?
Tak. Tak.
Dopingujemy swoich opiekunów, rodziców, kolegów, koleżanki. No już za chwilę wbiegnie na metę. Wielkie brawa, oklaski dla Marka. Gratulujemy. Pierwsze miejsce.
I miejsce drugie Jakub Rolewski, również wielkie brawa. I brawa dla y, miejsce trzecie Rafał Misakowski, wielkie brawa. Pierwszą dziewczynę, która rozpoczyna finisz, Agnieszka Kulawska. Prosimy o gorący doping dla niej, wielkie brawa. Brawo dla Agnieszki. Pierwsza kobieta na mecie, gratulujemy. I tutaj też znakomity finisz. Mamy drugą dziewczynę, Wiktoria Bolda, gratulacje.